Time after time, in a room full of strangers, out of the blue, suddenly you are there. Wherever I go, you're the glow of temptation.
To był chyba najdłuższy oddech, jaki kiedykolwiek usłyszeliście w życiu. <laughs> Ale wreszcie oddycham świeżym powietrzem. Yo. Wziąłem oddech. <laughs> Yeah. Ej. W uszach bity free for profit, albo które Janzi zrobił. Widzę kartkę na niej, mój długopis będzie robił zgrabne zwody. Mam za uchem papierosy, woń ich wnika w moje włosy. Są w notesie moje zwroty, które włożysz w cudzysłowy. Jutro skoczę na banino, leci freestyle na spalonych. Dzisiaj jestem jednak w Gdyni i są ze mną moje ziomy. A z bitami trochę beczka. <laughs> No bo chuja mam zarobić, yo. Nie wiesz czym jest gdyński hip-hop, to go poznasz. Leciał free na plaży, lecim se na oipa, oj tak. Oj tak, byczku, oj tak, oh god. Bryza morska, piasek w oczkach. A ja zasiadam sobie obok suchanka. No i na kartkach mój długopis tańczy balet do ranka. Patrzę na ludzi, powiedziałem już co gra na słuchawkach. Patrzę na buty, chociaż nowe to brud na moich Nike'ach. O. Nad orłowskim klifem znowu wschodzi słońce. Ja od postów na Facebooku raczej poszczę mostek. Coś mnie boli tam, gdzie on jest. Pijemy dzisiaj on mi, mordo co chcesz, postęp. Mordo chciałbym widzieć postęp, do tyłu mogę spojrzeć, gdy z plecaka coś chcę, proste. Dla mnie wszystko to za proste. Znowu miałem wyjść z psem, a zrobiłem zwrotkę, odstęp. Ziomuś między nami odstęp, więc nie próbuj się porównać, no bo no sense, o. <laughs> No bo no sense, yo, yeah, yeah. A nasze życie jak perpetuum mobile. Każdy ma wajbik ten sam, nieważne czy menel czy dealer, nieważne paski czy łyżwy, czy nosisz konwy czy file. Każdy napędza się sam, my to perpetuum mobile. A nasze życie jak perpetuum mobile. Każdy ma wajbik ten sam, nieważne czy menel czy dealer, nieważne paski czy łyżwy, czy nosisz konwy czy file. Każdy napędza się sam, my to perpetuum mobile. <laughs> My to perpetuum mobile, aha. My to perpetuum mobile, aha. My to perpetuum, my to perpetuum, my to perpetuum mobile, aha.
Zacząłem na tobie i na tobie skończę. Znów kradła się w me myśli, gdy nad klifem zaszło słońce. Słucham mój notes, myślałem, że w głowie postęp, ale wszystko to przepadło wtedy, gdy znalazłem włos ten na płaszczu. No i nagle tak jak jaszczur, bo odrosło co odciąłem, no i razi niby pastuch. No i mostek mi świdruje. Myślę o tym, że jestem sam znów. Jakby przegrywała Nina Simone. Thought I moved on, yeah, I thought I was getting along. Ale to błąd, znowu chcę pisać, coś mówi mi don't. Znowu wydziela się ze mnie znany już goryczy swąd, aha. I znowu myśl zawieszam na tobie. My gramy w karty, ci nie starczy, że mówię, że prawdę powiem. Ty żądasz dowód jak pani w monopolowym. Jestem młody, także mówię, że go nie mam przy sobie, aha. A my we dwoje jak perpetuum mobile. Chciałbym posiedzieć tu z tobą, więc się zatrzymaj na chwilę, poproszę. Może znajdzie pani miejsce na tyle i mnie pani zabierze gdzieś w tym perpetuum mobile, aha. A my we dwoje jak perpetuum mobile. Chciałbym móc się upewnić, że ciebie nie wymyśliłem, przepraszam. Czasami się zatracam na chwilę, no i prawie zatrzymał się ten mój perpetuum mobile, aha. Do dziś mi śmieszą fajki na dachu, to wszystko na nic, no bo u mnie w głowie wciąż na wieszaku twój szalik. Nie mogę tego tak zostawić za nami, przepraszam za to, co powiedziałem, nie chciałem cię ranić, o. Mogłem mówić wiele rzeczy jak anagram, teraz serce mogę dać ci tylko przez Instagram, o. Byłem zgubiony wtedy, teraz już mam arbeit, gdybym uczył się na błędach, otworzyłbym Harvard. I znowu myśl zawieszam na tobie, my gramy w karty, ci nie starczy, że mówię, że prawdę powiem, o. Ty żądasz dowód jak pani w monopolowym, jestem młody, także mówię, że go nie mam przy sobie, o, o. A my we dwoje jak perpetuum mobile, chciałbym posiedzieć tu z tobą, więc się zatrzymaj na chwilę, poproszę. Może znajdzie pani miejsce na tyle i mnie pani zabierze gdzieś w tym perpetuum mobile, o. A my we dwoje jak perpetuum mobile, chciałbym móc się upewnić, że ciebie nie wymyśliłem, przepraszam. Czasami się zatracam na chwilę, no i prawie zatrzymał się ten perpetuum mobile. Znowu finalnie lejemy Finlandię, nie wiem czy nie kłamię, mówię, że nie kłamię, ale ciebie nie okłamałem naprawdę, mówię naprawdę, poczekaj kochanie, nie wiem już gdzie jestem, nie wiem co się stanie, już jestem w tym stanie, nie wiem czy nie jesteś mamą. O mamą! Naprawdę nie wiem gdzie jestem, polej mi jeszcze kolejne 500, ja tego nie chcę, ale chcę więcej, naprawdę nie wiem gdzie jestem. Wskakuję do basenu zaraz i nie wynurzę się z niego do rana, tutaj jak zwykle to woda jest rana, no i otwiera się tu piekielna brama. <laughs> Dziękuję bardzo.